No dzień dobry. Zobaczcie. Ogółem znów śnieg pada. Ale to ogółem tak się stało, jak się stało. A znów będzie trzeba odśnieżać. <laughs> Potubniało, ale jest śnieg. A właśnie. Niby Meksykano chyba kupił samochód. Ja kupiłem ogółem dla Krzyśka. <clears throat> No właśnie stąd tu rzucali tu Mercedesem tym, co ja go myłem. O. Właśnie tutaj przyjechał i stał i rzucał śnieżkami. A Krzysiek go ogółem. No pokażę teren. Ale to ja tutaj za długo mieszkać nie będę. A kupiłem dla niego samochód. Taki on wdzięczny. A ma swojego. No tutaj o trzy plamki. O i tutaj na masce coś. Ja nie wiem. Tego ja nie mogę powiedzieć, co się ogółem stało. O. Widzicie? Ogółem. No tutaj jest nieporządek. A to na pewno, tak jak mówili, jest. Na pewno nie płaci. Nie ma za co płacić. <laughs> Ale ja powoli bardzo dziękuję Suplucy do przodu. A dla swojej powiem, że na razie ja nie będę wynajmował.
Ja ci napiszę dlaczego. Bo muszę teraz bardzo uważnie uważać, żeby mnie ogółem nie wyłapali, żeby znów mi jakiś, no to właśnie nałożyłem, bluzę nałożyłem, a to nakładam, to zawsze nakładam, wam powiem, zawsze nakładam, bo inaczej się przebieram. Chyba wczoraj o Borysa z Nowego Miasta pozdrawiam. Właśnie go wczoraj poznałem. Ale kurde, pośmieliśmy się trochę. Było chyba bardzo mnie, chyba bardzo ogląda mnie i chciałby w jakiś sposób nawiązać kontakt i po prostu, żeby coś ze mną nagrywać. On ciekawe ma też pomysły, bo ponieważ chciałbym osiągnąć teraz to, żeby po prostu mniej w domu nagrywać. O, widzicie, ogółem na świeżym powietrzu, a to tam zamknięte jest. O, widzicie? Twarz. Coś źle wyglądam, czy coś? A Meksykano właśnie pociągiem wracał. O, dowód. Nie wiem, będzie chyba samochód kupił. No to mu gratuluję. Ja na ciebie głupot nie gadam. No, chyba byłeś zadowolony, że mogłem, ale ja to szybko po prostu nadrobię. Będę nagrywał filmy, pokazywał się, jak jest naprawdę, a nie po prostu siedzieć i leżeć i marzyć nie wiadomo o co. Po prostu może tak miało być. Bardzo dużo osób też dostało, żeby wyskoczyli, tak dobrze ogółem zarabiali, wszystko, bardzo widzów dużo mieli, tak samo jak ja miałem widzów i po prostu było tak, że ogółem ktoś się ogółem znalazł i po prostu, no i YouTube'a usunęła kanał. Ale sami widzicie teraz, jak ja sam nagrywam, to po prostu sam pokazuję się, sam widzicie, jak ja wyglądam normalny.
Normalny dzień, a nie po prostu zamknięte tam, bo to jest tak, a nie inaczej. Co jeszcze mogę powiedzieć? A mówił właśnie o terapii. A właśnie ja za tydzień, bo ten wirus był przed świętami i po prostu to, co ja wam mówiłem, to po prostu terapeutka nie przyjęła mnie. Trzeba zadzwonić. To zobaczymy. <laughs> Śmiechu warte. Ale będzie dobrze. Powoli, powoli po prostu odkuję się od tego wszystkiego. Niech Krzysztof nic na mnie nie liczy. Ja tak za dużo tutaj pieniędzy po prostu waliłem i po prostu z tego nic nie mam. Że mieszkam, no mieszkam, to w jakiś sposób uzyskał jakieś pieniądze ode mnie, a teraz niech sobie on nagrywa, ma kanał, niech sobie lajty nagrywa, nie wiadomo co robi. Po prostu mnie to ogółem, ja muszę siebie pilnować, a nie kogoś będę pilnował. No i ogółem dobrze, że Asia nie jest taka zła za tego bana, ale z miesiąc, dwa zaraz znów to wszystko podskoczy i będę znów zarabiał, może nie takie pieniądze na samym początku, ale po prostu to wszystko trzeba poustawiać. Dobry cel. I tak jak powiedziałem, że wolę sobie wyjść. Śnieg pada, ale ja sobie wyszedłem po prostu popatrzeć, jak te płatki padają z nieba. <laughs> Białe płatki padają z nieba. <laughs> No i na ten temat to właśnie taki długi film nie będzie. No to będzie dzisiaj trzeci ogółem. Dobrego dnia. Uważajcie, bo ślisko będzie na pewno.